Hejka kochani, dziś... Który to już dzień daily? Kurczę, chyba 10. Wow. Więc tak, 10. dzień daily. Dzisiaj chcę oczyścić to całe, to, żeby po prostu było więcej miejsca i żeby było więcej miejsca na budowanie. Jak widzicie, ostatnio tutaj coś oczyściliśmy, więc ogólnie te budynki bym chciała przystawić, żeby one o tak były, a nie o tak, bo dzięki temu będę miała więcej miejsca. Albo wiem, możemy zrobić tak, że to będzie takie mikro miasteczko, które będzie takie malutkie i tak dalej. Dobra, skopiemy to, bo to bez sensu. No i jesteśmy oczywiście na survivalu. W sumie nie wiem, kiedy ostatnio byliśmy na kreatywie, to jest ciekawe. Myk. Niby nam się zbiera, ale w ekwipunku tego nie ma. Chyba muszę zaktualizować tego multicrafta, bo coś nie gra. <laughs> I ogólnie polecam bardzo Multicrafta. To jest Minecraft, tylko że na telefon, no i oczywiście za darmo. Zobaczymy, co tam u Mopsika. Mopsik, mopsik, mopsik. Co jest? Ej, nie ma mopsika. Mopsiuś, gdzie jesteś? Mopsik, gdzie on jest? Uciekł? Przecież tu nie ma dziury, żeby uciekł. Jak to możliwe? Przecież nie mógł nigdzie uciec. O, tu miało być to obbi też, ale coś nie wypaliło. Ogólnie. Ty, ty, ty. <laughs> Papuga, coś ci nie wypaliło z tym drzewem.
No wiem, że nie wypaliło, no. Już mi tego tak nie wytykaj.
Dobrze, już, spokojnie, no nie krzycz. Kurczę, no... No mopsika nie ma. Uciekł. O, fajne takie duże drzewo. Ej, fajne są te drzewa. Dobra. Musimy trochę tu pościnać tego. Więc tak, czy ja mam siekierę w ekwipunku? Mam. Proszę. Okej, więc kochani, widzimy się, jak to wszystko pościnam. Czekajcie, bo ja się tu zgubiłam. Za chwilę pościnam, bo muszę najpierw się odnaleźć. Dobra. Wcale aż tak daleko nie poszłam.
Dobra. Najbardziej to bym chciała rozkopać o w tą stronę oraz w tą. O w tą stronę. Ta, ta oraz ta nas nie interesuje. Więc dobra. Wybierzmy pierwsze drzewko. Myk, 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 myk. No i dobra. Sayonara, widzimy się, jak już skopię to całe, całe drzewo. Pa, pa. Dobra, kochani, ogólnie to pościnałam trochę, ale zrobiła się noc, więc skończyłam trochę. No, coś tu jest, niby. Nie ma katastrofy. Wow, wow, wow. Co to jest? Nie mam pojęcia. Dobra. Skopiemy jeszcze trochę. No, tu. Kurczę, ja tam już nie dosięgnę. No właśnie dlatego nie ścinam też tych dużych drzew, bo po prostu ja tam nie dosięgam, żeby je to po prostu sobie ściąć. Dobra, ogólnie to już dużo miejsca nam się tu zrobiło. Co prawda tu nie jest aż tak dużo miejsca, ale za to tutaj już drugie takie miasteczko mogłoby powstać. Prawie, połowa. Więc no, ja się biorę na ścinanie oraz oczywiście tych liści ścinanie, a wy oglądajcie dalej, albo przewińcie po prostu, jak nie chce wam się oglądać. Choć, że to będzie na przyspieszeniu, więc długo nie potrwa.
Czekajcie, ja muszę wam coś pokazać. Widzicie, ile tu jest ptaków? Zobaczcie, a tu jest jakieś gniazdo. Szkoda, że nie mogę tam podlecieć. Dobra, myk. Zobaczcie. Ptaki tu mają jakieś swoje gniazdo. Widzicie, ile ich tu jest? Patrzcie. Tu jest ich milion, a nawet więcej. Raju. Wow. Niesamowite. Dobra, nie będę im psuć tego gniazdka, bo fajnie. Mamy dużo ptaszków. Więc fajnie. Dobra, ja kopię dalej. Dobra, kochani. Ja tu ani chwili nie mogę pokopać. Ciągle jakieś nowe rzeczy. Tu mamy kolejne wejście. Albo kolejną jaskinię. No, dobra. Schodzimy? Okej, schodźmy. Ło, raju. Jaka ona wielka! Wow! Ja cię kręcę. W gigant. No. O nie, jak ja stąd wyjdę? Dobra, trudno. Może damy radę. Ała. O nie, tu jest ciemno. A, ja się boję. Tu zombiaki pewnie gdzieś są. Pomocy! Ludzie, help me! Kurczę, szkoda, że nikogo tu nie może być na tym serwerze. A, pomocy! Dobra, czekajcie, ja muszę się przeteleportować do domku, bo ja się boję. Dobra. Okej. Dobra. Idziemy dalej. Dobra. Już tyle ciekawych rzeczy, że ten. Ja już nie będę kopać. Następny odcinek będzie oparty tylko i wyłącznie na kopaniu. Więc słuchajcie. Zobaczmy, gdzie jest ta zgraja ptaków. Ptaszki, ptaszki, cip, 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 cip. Ptasiunie. Pamiętam, że to gdzieś tu było. No i gdzie one? Ptaszki, cip, cip. Gdzie jesteście? Tu chyba były. Gdzieś. Nie wiem, ale na jakimś drzewie były. Ptaszki, cip, cip. Gdzie jesteście? Ptaszki. Kurczę, gdzieś mi uciekły. Tu jest, tu są. Raju, ptaszki. Ile tu ich jest. Wow. Dobra, to ja im tutaj skopię, żeby miały gdzie latać. Ja, ile tu jest pięknych ptasiów. Słodkie są.
Ej, dobra, ja im zostawię to lewitujące gniazdo. Zobaczcie, ile tu ich to jest. Tu jest ślicznie. A, słodkie. Dobra. Ech, dobra, może dzisiaj taki krótszy filmik, bo tak właściwie to nie wiem, co nagrać. Trochę pościnałam, tu mamy trochę ptaszków i tak dalej. Może będziemy kończyć. Nie wiem, kochani. Mi to się nie wiem. Nie wiem, czy mi się chce tego Minecrafta jeszcze. Dobra, znaczy, no daily będę nadal prowadzić itd., ale no. Ale musicie mi jakieś pomysły do tego dawać, proszę was. Wiktoria, pomóż. Ty to ciągle komentujesz. Daj jakiś pomysł, chociaż jeden. Wszystko docenię. <laughs> Ale ja nie mam już pomysłów. Znaczy no, jakieś tam pomysły mam, no ale no, nie wiem, czy wam to będzie się podobać, no. Proszę, pomóżcie. Ech, dobra, kochani, dzisiaj będzie króciutki, krótki filmik. Tu tylko jeszcze zetnę o to. Myk, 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 myk. Żeby mi tu to nie przeszkadzało. No i zobaczcie, no słodkie są te ptaszki, no. Patrzcie, jakie słodziaki. Wiem, jak będziemy na kreatywie, to zdecydowanie musimy coś im zrobić, jakąś budkę, jakieś fajne schronionko, bo one się tam zagnieździły i to fajne będzie. Dobra. Mimo że mam już pomysł, to dajcie kolejne pomysły, choć że pomysły mi to same wpadają do głowy, ale chętnie wysłucham was i bardzo mi to pomoże. A poza tym wasz pomysł pojawi się w filmie, więc kochani, papa, żegnamy się i widzimy się jutro. Sorki, że <laughs> ostatnio przez 2 dni nie nagrywałam, ale pomińmy ten fakt. 2 dni to nie 2 tygodnie, więc pa, pa, kochani, pa!